Na pewno ciężka praca popłaca. Dużo treningów, dużo jazdy. No i co więcej, no, trzeba chcieć. Pierwsze miejsce tak, no nie wiem, który, no, któryś raz tam raz się przyjeżdża pierwszym, raz ostatnim, nie ma to znaczenia. Trzeba jeździć konsekwentnie do samego końca i walczyć do samego końca.
Tak, já jsem Adam Veselý, jezdím pod týmem Autosport RA a dneska se mi povedlo vyhrát kategorii 4x2 i 4x2 pohár Can-Am a dokonce i celkově. Upřímně dneska fakt jako ten závod byl náročný, jak po psychické, tak fyzické stránce. A nejhorší byl dneska doopravdy prach.
Wiele treningów po godzinach, po pracy, szykowania quada w garażu, konfiguracji, zmiany. Naprawdę ciężka robota, żeby pojawić się tutaj na dwugodzinnym wyścigu i konkurować z najlepszymi zawodnikami w Polsce, w Czechach i w Niemczech. Teraz nasz team jest bardzo wysoko, bronimy podium. Paweł jest pierwszy, Wojtas jest trzeci. Reszta jest troszeczkę dalej, ale z rajdu na rajd jesteśmy coraz lepsi. Robimy analizy, jaka będzie mniej więcej pogoda na danym rajdzie, dobieramy opony, dobieramy zawieszenie, wszystkie aspekty techniczne quada i to ma naprawdę bardzo duże znaczenie. Nie? Także no, jest to praca, którą wykonuje cały team, sprawdzamy, testujemy i naprawdę potem chcemy osiągnąć najoptymalniejszy rezultat.
W tym miejscu, z tego co wiemy, był kiedyś poligon. Więc jest to tak naprawdę bardzo fajne, idealne miejsce do tego, żeby robić imprezy, czy zawody samochodowe, czy wszelakie motoryzacyjne imprezy. Właśnie z racji tego, że tor już jest przygotowany. Tutaj już bardzo dużo rzeczy jest zrobionych, jest przygotowanych pod to, żeby przyjechać i zrobić taką imprezę. Nie trzeba od nowa tyczyć tras, co i tak trzeba to zrobić, prawda? To nie jest tak, że tu się przyjeżdża i wszystko jest gotowe. Bardziej chodzi o to, że miejsce jest przygotowane i ludzie dookoła też są świadomi tego, że takie imprezy tu się odbywają.
Emocje szybko nie opadną, tak jak unoszący się w powietrzu kurz. Zawodnicy dali z siebie wszystko, w sumie pokonując setki kilometrów, paląc tysiące litrów paliwa podczas wyścigu ORLEN Super Race w Hodoninie, którego sponsorem jest Benzina, wchodząca w skład grupy Orlen. Monika Taranczewska, Meteo Podróże, Czechy.